Wykonywanie obecnego zawodu ma, ma jedną zaletę. Mogłem powrócić wreszcie do czytania prasy papierowej. O, tutaj widzicie prasę papierową. Do tej pory ciągle brakowało mi czasu, albo siedziałem przed laptopem czy komputerem i w ten czas oczywiście czytałem to, co jest w internecie. Tamto ma swoje znakomite strony, ponieważ człowiek coś przeczyta, może od razu skomentować to, co mu się nasunie na myśl. Czytanie prasy papierowej, szczególnie na postoju, tej zalety nie ma, ale też jest fajną, fajną rozrywką, która nasuwa wiele refleksji. I teraz posłuchajcie, w gazecie, którą w zasadzie najczęściej kupuję, to jest Głos Wielkopolski. Więc w Głosie Wielkopolskim znalazłem taki dosyć ciekawy artykuł pana Krzysztofa Marczyka. I cóż tutaj czytamy w tym artykule? Kontrowersyjny pomysł służby więziennej: wygraj w loterii, a posiedzisz za kratkami. No, kochani, za kratkami to powinni siedzieć nie <laughs> ludzie wygrywający w loterii, tylko ci, którzy tam naprawdę powinni być. To jest jedna moja uwaga. No ale dobra, zakładamy, że ktoś chciałby poznać, jak wygląda więzienie z tej drugiej strony, no i bierze udział w loterii, wygrywa loterię i za odpowiednią kwotę pieniędzy trafia za mur. Tylko że mnie zainteresowała argumentacja. Otóż pani Elżbieta Krakowska, rzecznik Służby Więziennej w Warszawie, mówi coś takiego. Jest to nietypowa forma promocji. No, kochani, to już zaczyna brzmieć ciekawie. Będziemy teraz promować więzienia, ponieważ tam zapewne jest multum, multum pustych cel. W związku z powyższym dobrze byłoby, gdyby więźniowie sami zgłaszali się do odsiadki i zapełniali te cele, a może jeszcze, jak ta promocja naprawdę będzie wysokiej klasy, wysokiej jakości, to może więźniowie po prostu będą opłacać swoje pobyty tam, żeby tylko w tym wspaniałym miejscu spędzić sobie rok, dwa, pięć, dziesięć, piętnaście.
Podoba mi się. Promocja to jest rzecz najważniejsza, ale zobaczmy dalej. Ale chcemy pokazać ludziom, jak wygląda nasza praca, którą yy, wszelkiego rodzaju filmy fabularne często zakłamują, tłumaczą. No cóż, filmy mają to do siebie, że oczywiście zakłamują. Natomiast wydaje mi się, że o wiele ciekawiej byłoby, gdyby na temat tego, cóż tam się dzieje za murami, wypowiedziały się nie te osoby, które wygrały jednodniowy pobyt w tym miejscu, którzy zapewne, jak znam życie, trafią do celi czystej, umytej, posprzątanej, gdzie ustronne miejsce jest też na dobrym poziomie. Zapewne ten, zapewne wybiorą któryś z nowych więzień, chociażby Piotrków Trybunalski, który pod tym względem faktycznie jest, no powiedzmy sobie, na standardzie odpowiednim. I taka osoba wyjdzie na spacerniak, spędzi na tym spacerniaku jedną godzinę i potem ma wypowiadać się na temat pracy i pokazywać pracę ludzi związanych z więziennictwem. No więc pani major, ja wprawdzie nie mam szansy na to, aby wygrać loterię, natomiast mogę pani powiedzieć coś na temat pracy. Z tą pracą służb więziennych jest po prostu tak jak z każdym zawodem. I w każdym zawodzie są ludzie, którzy tam powinni pracować i ludzie, którzy tam nie powinni pracować. I ja przez siedem miesięcy spotykałem się z tymi osobami, które były fantastyczne. Tak bym nie, nie ukrył, powiedział fantastyczne, czyli wiedziały, po co są w tym miejscu, że są po to, aby nie tylko gnoić i pozbawiać godności człowieka, ale są również po to, aby próbować osobom skazanym podać rękę, pokazać im, że droga w kierunku przestępstwa nie jest najlepszą drogą i że człowiek powinien próbować znaleźć inną drogę swojego życia. Ale były też osoby, którym się wydawało, że ten mundur na plecach upoważnia ich do wszystkiego, do chamskiego wpadania do celi, rozwalania łóżek w celu, że znajdą tam coś, bo cóż tam można było znaleźć, ale w celu po prostu pokazania, kto tu rządzi. Takie osoby spotykałem. Spotykałem się z osobami, znaczy może ze zdarzeniem, w którym sfałszowano dokument wydający mi sztućce. Te sztućce pewno kosztują z pięć siedem złotych. Zastanawia mnie więc fakt, dlaczego została sfałszowana data wydania mi tych sztućców.
Zastanawia mnie sprawa, której na pewno nie zobaczy osoba, która wygrała loterię. Zastanawia mnie sprawa, jak to się dzieje, że pewnego dnia, albo inaczej, że przez pewne trzy dni w areszcie w Lubaniu nagle dostaliśmy jakby większe porcje do jedzenia, a nawet jeden raz do obiadu dodatek deserowy w postaci dziesięciu deko krówek. Może pani na to odpowie, panie major? Ja odpowiedź znam. Gdyby panią ta odpowiedź interesowała, to oczywiście ją pani udzielę. Na razie poczekam, czy pani jest w stanie odpowiedzieć na takie pytanie. Więc cóż chciałaby pani promować? Czy może chciałaby pani zapromować zagrzybiałe cele w areszcie w Lubaniu, od których do dzisiaj bolą mnie stawy? Może chciałaby pani zaprom- ten, zapromować to, że wychowawca jest człowiekiem praktycznie niedostępnym. Trzeba pisać kartki i prosić się uniżenie, aby się do niego dostać. A może też chciałaby pani wypromować sytuację, w której przez trzydzieści dni pobytu w Piotrkowie Trybunalskim nie udało mi się dostać do psychologa. Na szczęście ja chciałem tylko takie głupie zaświadczenie, że mogę przez godzinę czy dwie pozostawać sam w celi, bez obawy o to, że zrobię sobie krzywdę. A co by było, gdybym miał depresję z powodu niesłusznego w mojej ocenie aresztowania? Co by było, gdybym po dwudziestu dniach nie wytrzymał psychicznie i odebrał sobie życie? Więc to pani chce promować? Ja rozumiem, że licytacja się odbędzie i pewno ktoś wygra.
Wygra, wygra tą wspaniałą nagrodę, potem spędzi dzień urlopowy za murami, a następnie porozmawia z panią i powie, jakichś to wielkich doznał przeżyć. A może rozszerzy pani swoją propozycję? Może pani zrobi promocję do Unii Europejskiej? Może ktoś z tamtych krajów zdecyduje się odsiadywać wyrok w Polsce? W końcu standard między więzieniem niemieckim, holenderskim a szwedzkim jest zapewne o wiele niższy niż promowany przez panią. Serdecznie pozdrawiam, szeryf internetu.